Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj w przepiękny sobotni poranek, słońce świeci wspaniale, przepięknie. Opowiem Wam taką małą historię, która mi się przydarzyła w tym tygodniu. Nie wiem, czy wiecie, ale moją, moim zawodem jest pedagogika. Jestem z zawodu pedagogiem, pedagogiem, który zajmuje się momentalnie, ja zajmuję się momentalnie, po prostu aktualnie, pracą z dziećmi, które mają problemy z rozwojem. I między innymi jednym z moich y, dzieciaczków, którym się opiekuję, jest pewien chłopczyk. I ostatnio bardzo w naszym, naszej grupie, w naszym teamie zajmowaliśmy się tą problematyką, jak można temu chłopczykowi pomóc, aby rozwinął się on, jeżeli chodzi o jego umysł, ponieważ sprawia mu wiele rzeczy bardzo dużo problemów. No i ostatnio, w tamtym tygodniu, kiedy w czasie obiadu siedziałam koło tego dzieciaka, zastanawiałam się właśnie nad tym naszym dylematem, jak pomóc temu chłopcu, i spojrzałam na jego sweterek. A na sweterku napisany był tekst po angielsku. I've got a talent. Mam talent. Ponieważ już dość od długiego czasu zastanawiamy się, co możemy jeszcze zaoferować temu dzieciaczkowi, aby mógł się lepiej rozwijać, nagle te słowa, które były na jego koszulce, były dla mnie jak gdyby takim eureką, taką, takim wyzwaniem eureki. Nagle zrozumiałam, o co chodzi. Te słowa na tej koszulce tego dziecka to były nic innego jak takie, można powiedzieć, ym, słowa samego uniwersum, samego uniwerse, który powiedział mi: szukaj talentu tego dziecka, to dziecko ma jakiś talent. Jeżeli znajdziesz ten talent i będziesz ten talent lub te talenty yy, pomagać mu się rozwijać, to nie tylko rozwinie się psychika tego dziecka, jego sposób bycia, jego wewnętrzna siła, ale i jego wszystkie myślowe procesy. I będzie to dziecko po prostu zadowolone. I tak sobie myślałam w trakcie tych moich rozmyśleń o tym dzieciaczku, że przecież to dotyczy nas wszystkich. Każdy z nas ma talent. Każdy z nas narodził się z jakimś całkowicie specjalnym talentem, który tylko on posiada i nikt więcej. I nie tylko jest to jeden talent, mogą to być też talenty, wiele talentów. I te talenty to są takie jak gdyby strzałki, które pokazują nam, w jakim kierunku powinniśmy się w życiu rozwijać. Jeżeli będziemy się rozwijać w tym kierunku, w jakim Gdzie leżą nasze talenty, na przykład talent muzyczny, albo talent do gotowania, albo talent do pisania tekstów, czy talent do budowania pięknych domów. Jeżeli będziemy poruszać się w kierunku tych talentów, to tam ta droga życiowa będzie usłana naprawdę sukcesami, przepięknymi przeżyciami i po prostu szczęściem. A oprócz tego pomożemy również tymi naszymi talentami innym ludziom, ponieważ każdy z nas ma jakiś talent. Jeżeli będziemy się tymi talentami nawzajem wymieniać, ja otrzymam od innych ludzi owoce ich talentów i dam innym ludziom owoce moich talentów, to wszyscy razem będziemy się rozwijać i przez to będzie się całe uniwersum rozwijać. W starożytności talent był nawet systemem walutowym, ponieważ nawet w Biblii są y, zdania, gdzie przytacza się właśnie to słowo talent jako, jako y, sposób płatniczy. Tak nazywały się ówczesne monety. Nie wiem, czy było to akurat w starożytnym Rzymie, czy w innych okolicach Bliskiego Wschodu, ale już wtedy wiadomo było, że to jest to, czym człowiek może płacić i za co może coś otrzymywać. A więc nasze talenty są tym czymś, co dając innym pomaga nam w, osob- w rozwoju naszej osobowości, naszego życia, bo otrzymujemy za to od innych ludzi te talenty. Ale musimy te, oczywiście te talenty rozwijać, musimy uczyć się, musimy rozwijać wiedzę, musimy rozwijać praktykę, praktykować te talenty, musimy po prostu cały czas kierować się tą drogą, ale najpierw trzeba je znaleźć. Pytanie tylko, jak znaleźć? Jak znaleźć swój talent? Najważniejszym, najważniejszą metodą i najlepszą metodą, myślę, najskuteczniejszą jest posłuchać tego, co mówi mi moje serce. Jak czuję się, kiedy robię pewne rzeczy? Jeżeli czuję się świetnie gotując, jeżeli szukam ciągle możliwości i sposobności, aby coś ugotować, jeżeli sprawia mi to niesamowitą radość, a ludzie chwalą mnie, że to takie dobre, to już wiem, to jest mój talent. I teraz muszę tylko rozwijać to, ale dostanę na pewno od uniwersum sposobności, aby ciągle się tym zajmować. A jeżeli moim talentem jest na przykład malowanie pięknych obrazów, albo być może ktoś uwielbia naprawiać samochody, to jestem przekonana, że zawsze dostanie od uniwersum możliwość coraz więcej tych samochodów naprawiać, a więc cały czas znajdować się w tym stanie, który psychologia oznacza, określa mianem flow, czyli człowiek płynie z tą rzeczą, którą kocha, człowiek zatapia się całkowicie w stanie takiej nieważkości, zajmuje się tylko i wyłącznie tą rzeczą, nic innego go nie interesuje, nawet nic innego nie słyszy lub nie widzi. I ten stan jest najbardziej zdrowym stanem dla umysłu, najbardziej zdrowym stanem dla psychiki i dla całego ciała. A więc szukajmy naszych talentów, zamieniajmy je na pewną Metodę płatniczą, wymieniajmy się tą energią naszą, nie stawiajmy tego naszego światła, jak to sam Pan Jezus w Piśmie Świętym powiedział, pod jakimś naczyniem, aby to światło nie świeciło. Stawiajmy to nasze światło tam, gdzie każdy z niego może korzystać, gdzie każdemu świeci. Oświeca drogę. Szukajmy naszych talentów. Każdy z nas ma taki talent. Nie ma takiego człowieka, który nie byłby wyposażony takim talentem, ponieważ jest to coś, co pokazuje, dlaczego jestem tutaj na świecie. Ponieważ to jest to moje właśnie światło, które muszę dać innym ludziom, ponieważ oni tego potrzebują. Zachęcam Was do tego, szukajcie Waszych talentów, szukajcie tego, co lubicie robić, obojętnie co to jest. Czy to jest sprzątanie, czy to jest gotowanie, czy to jest pisanie książek, a może praca w ogródku, a może łowienie ryb. Jest to coś, co ludzkość potrzebuje, a dlatego i dlatego dostaliście to, i dlatego dostaliśmy wszyscy, my, nasze własne talenty, które musimy rozwijać i które musimy innym ludziom ofiarować. Dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam wspaniałego dnia.